Sprytem chciał się wykazać pewien bank spółdzielczy w Ostrowi Mazowieckiej. Udzielając klientowi takiego wygodnego kredytu gotówkowego, skrzętnie zadbał o ukrycie ewidentnych naruszeń ustawy o kredycie konsumenckim. Co zrobił bank? Udzielił kredytu w wysokości 130 tysięcy złotych i całą kwotę przelał klientowi na konto. Więc niby wszystko się zgadza. Bank myślał, że nikt się nie zorientuje w jego niecnej próbie naciągnięcia klienta na kasę. W dalszej części umowy pojawiły się bowiem składka ubezpieczenia na życie w wysokości 16 tysięcy złotych oraz prowizja w wysokości 3 tysięcy złotych. I zapłacenie obu kwot było warunkiem udostępnienia klientowi kredytu. Czy klient zapłacił je gotówką? Skąd? Bank pobrał obie kwoty automatycznie z konta klienta, zostawiając mu do dyspozycji jedyne 111 tysięcy złotych. Ale oprocentowanie liczone jest od 130 tysięcy. Zawyżona rzeczywista roczna stopa oprocentowania, zawyżone koszty, zawyżona całkowita kwota do spłaty, a tym samym zawyżona rata kredytu. Dodatkowo brak określenia całkowitej kwoty kredytu w umowie. Mało? Wystarczy, żeby zastosować sankcję kredytu darmowego. Skok na kasę klienta bankowi się nie udał. Teraz my pomożemy klientowi w skoku po darmowy kredyt. A ty sprawdź swoją umowę, bo nigdy nic nie wiadomo. Zapraszam, link w komentarzu.